Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj zapraszam do rozpakowania laserowej drukarki Brother HL 2130. Drukarkę tę kupiłem na własny użytek i także niedługo zobaczycie jej testy. Dzisiaj tylko rozpakowanie i podstawowe informacje. Zapłaciłem za nią jakieś 250 zł już z przesyłką, tak więc niedużo. No i podstawowe informacje z pudełka. Interfejs USB 2.0, połączenie uniwersalne, kompatybilne z Maciem, Windowsem 7, Windowsem 8. Podajnik na 250 arkuszy papieru, maksymalna rozdzielczość wydruku to 1200 dpi i też mamy taki tryb 600 dpi podstawowy, osobny toner i bęben, tak więc możemy wymieniać je niezależnie oraz prędkość drukowania 20 stron na minutę. Jeśli chodzi o toner, to wystarcza na jakieś 1000 kartek. Tutaj w zestawie mamy tylko toner startowy, z tego co widzę na opakowaniu jest na 700 kartek, więc i tak jest nieźle. Nie jest to taki pełny toner, ale no myślałem, że będzie gorzej. Według specyfikacji wydruk pierwszej strony gotów jest już po około 10 sekundach, a w sumie potrafi wydrukować 20 stron na minutę. Do użytku domowego myślę, że w zupełności wystarczająco. Za drukowanie odpowiada procesor ARM9 taktowany zegarem 200 MHz oraz drukarka posiada także 8 MB pamięci RAM. Maksymalna głośność drukowania to jakieś 51 dB, to akurat będziemy mogli sobie zmierzyć w testach. Zobaczmy, czy jeszcze jakieś ciekawe informacje się tutaj znajdują. Oczywiście też dowiadujemy się z obrazka, iż drukarka jest w kolorze białym. No i jeśli chodzi o te podstawowe informacje, myślę, że przekazałem Wam wszystko. Jeśli chodzi o sam bęben, według specyfikacji wydrukujemy na nim około 12 000 stron, czyli jak na użytek domowy bardzo, bardzo dużo. Na tonerze zrobimy 1000 stron, tak więc również do 5 razy wydajniej niż jeśli byśmy używali drukarki atramentowej. No dobrze, zajrzyjmy do środka, zobaczmy, jak to jest wszystko zapakowane. Ok. Dobrze, mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. A więc zobaczcie, cóż my tu mamy. Instrukcję, jak rozpocząć użytkowanie tej drukarki. Fajna rzecz oczywiście, może się przydać. No jest tego kilka wydań w różnych językach. Co my tu mamy? Jakieś informacje o zużyciu prądu, informacje ogólne, taka tam papierologia. Woreczek z kolejnymi rzeczami. Tutaj mamy chyba informacje gwarancyjne, informacje bezpieczeństwa i inne takie.
Ok, też to mamy w kilkunastu językach. Patrzymy dalej. Coś mamy po czesku. Aha. Użytkowanie pod Windowsem 8. Też jeśli ktoś już ma ósemkę, na pewno się taka podpowiedź przyda. Kolejne papierki, dobrze. Płyta ze sterownikami, oczywiście też bardzo ważna rzecz. Gwarancja. I z woreczka mamy już wszystko. Następnie przewód zasilający. Około 1,5 metra, tak więc ok. I wyjmujemy zabezpieczenia. Zobaczcie, tutaj jest przełożone takim kartonikiem i całość jest jeszcze w styropianie. Tak więc zabezpieczone jest według mnie w porządku. No dobrze, teraz muszę zrobić trochę miejsca, żeby to wszystko wyjąć. Ok, tutaj po tym wszystkim ukazał mi się jeszcze kabel USB, który jest dołączony tutaj na aukcji, akurat był dołączony. Nie zawsze producent dodaje kable, w tym przypadku chyba akurat nie ma go w zestawie, więc tutaj jest jako taki gratis. Ok, widzimy już samą drukarkę. Zabezpieczona jest naprawdę w porządku i pozostaje jeszcze usunąć folię. Jak widzicie, drukarka jest sporo mniejsza niż samo opakowanie, tak więc fajnie, dość kompaktowa. Ja mam już w domu przygotowane specjalne miejsce, będzie ona stała obok modemu Wi-Fi koło Neostrady. Z tego też względu nie brałem wersji z Wi-Fi, ponieważ jest ona 100-120 zł droższa. Nie zależało mi w tym przypadku na Wi-Fi, gdyż można połączyć to z routerem bezpośrednio za pomocą USB. Tak więc po co przepłacać, skoro z tej funkcji prawdopodobnie bym nie korzystał. No, widzimy już naszego Brothera. Powiem Wam, że jest dość ciężka, niecałe 7 kg. Tak więc robi pozytywne wrażenie. Nie jest to do końca kolor biały, bardziej bym powiedział, że jest ona szara. Ale okej, pozabezpieczana jest takimi niebieskimi tasiemkami. Tu też cóż to mamy przypięte. Prawdę mówiąc, jest to moja pierwsza drukarka laserowa, tak więc <laughs> będzie to dla mnie również coś nowego, ale myślę, że użytkowanie jej będzie przyjemne. Ok. Otwieramy panel przedni. Tutaj znajduje się cały toner, zobaczymy. Pewnie tak samo się go wyjmuje jak w większości laserówek. Ja akurat w pracy mam drukarki laserowe, więc mniej więcej wiem, jak to wygląda w środku. Zobaczcie. Toner.
Ok, to jest tylko jakieś zabezpieczenie. Zrywamy to. No powiem Wam, iż wygląda to wszystko całkiem fajnie. Tu mamy miejsce, z którego wychodzą nam wydruki. Wkładamy to z powrotem. Ok, wskoczył. Zamykamy. Więc co jeszcze mamy na panelu przednim? Przycisk Go, uruchamiający drukarkę zapewne. Ready. Przycisk sygnalizujący błędy, na przykład zacięcia papieru, drum, czyli wskaźnik zużycia bębna, wskaźnik pracy bębna prawdopodobnie oraz toner. Pewnie kiedy będzie nam się kończył toner, zaświeci się ta lampka. Ok, oglądamy dalej. Cóż tu jeszcze mamy? Podajnik na papier. Podajnik na papier na 250 arkuszy. Z tyłu miejsce na podłączenie zasilania oraz port na przewód USB. Tutaj z boku jeszcze mamy włącznik i także w tym miejscu zamocowany wentylatorek. Zobaczymy, czy jeszcze z drugiej strony jest. Nie. Z drugiej strony mamy tylko wlot powietrza. Wentylator jest tutaj. A od spodu? No tutaj muszę powiedzieć, iż drukarka ma bardzo mało antypoślizgów. Praktycznie ma dwie takie malutkie stópki, za to dość dobrze trzymają. I tutaj już niestety ich nie ma. Szkoda, że nie znalazły się także z tyłu. Wtedy to na pewno świetnie by trzymało się podłoża. Ale zobaczmy jeszcze, czy się przesuwa. Ja powiem Wam, że trzyma się ok, wystarczają te dwie stópki. No i jeśli chodzi o takie pierwsze spojrzenie na tą drukarkę, to by było na tyle. Oczywiście już niedługo zacznę ją testować, drukować. Podrukujemy sobie różne rzeczy, dokumenty, zdjęcia, jakieś prezentacje. Zobaczymy, jaka jest jakość, jak szybko to się drukuje, zmierzymy sobie poziom hałasu. To wszystko oczywiście za kilka, kilkanaście dni w kolejnym filmiku. Na dzisiaj dziękuję Wam za uwagę i pozdrawiam Was. Cześć!